Wyjątkowy obiekt, w jakim się znajdujemy, ten pałac w Damnicy, który kryje w sobie mnóstwo piękna, mnóstwo uroku i mnóstwo artystycznego wyrazu, to idealne miejsce do tego, żeby podsumować dwa lata równie wyjątkowej organizacji, Fundacji Lex Humana. To jest instytucja bardzo potrzebna. Taka fundacja jak Lex Humana udowadnia, że w regionie Pomorza Środkowego tkwi ogromny potencjał. Na szczęście znaleźli się ludzie, którzy chcieli ten potencjał wskrzesić i go bardzo mocno uwidocznić.
Mieliśmy masę pracy, naprawdę. Różnorodne projekty, z jednej strony skierowane dla dzieci, do, do młodzieży, ale również do seniorów w postaci zajęć literackich, creative writing, czyli tego twórczego pisania, oraz do osób pochodzenia ukraińskiego, które ostatnio no, potrzebowały naszego wsparcia w różnym zakresie.
To były działania w sprawach e, nauczenia Ukraińców języka polskiego, bo chodzi o tym, że trudno jest teraz Ukraińcom, jak i musiały zostawić swoje domy, uciekać w czasie wojny. Taka działalność jest bardzo ładna, bo to pomaga na fonie depresji troszeczkę ogarnąć i dawać, zaczynać dawać sobie rady w zupełnie nowym życiu i w nowym kraju.
Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tego, jak ta fundacja się rozwija, jak działa, w jaki sposób zachęca do współpracy, motywuje ludzi do zaangażowania się również w wolontariat.
Tutaj mamy do czynienia z całą paletą rozwiązań, z całą paletą zajęć, z całą paletą szkoleń, które przekładają się na to, że każdy kolejny obywatel ma możliwość wzięcia udziału w ciekawych projektach, w ciekawych przedsięwzięciach, czy wreszcie w innych wydarzeniach, które sprawiają, że ten region nie tylko integruje mieszkańców, ale też pobudza ich do różnej formy aktywności, a w konsekwencji sprawia, że nasz region, region Pomorza Środkowego, staje się bardzo atrakcyjny.
Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim członkom fundacji owocnych działań i tego, że krzewią postawy obywatelskie zarówno wśród dzieci, młodzieży, ale także i całego społeczeństwa.
Rok temu robiliśmy tutaj pierwszą galę fundacji. No był to trudny czas, wtedy rozpoczął się atak na polską granicę hybrydowy. Myśleliśmy, że ta gala, która będzie, będzie obecnie tutaj przez nas realizowana, będzie w lepszej sytuacji. Niestety jest gorzej niż było rok temu. Za granicą mamy bestialski atak Rosji na Ukrainę. Mam nadzieję, słuchajcie, że jak już w następnym roku zrobimy galę tutaj w listopadzie, będzie jednak spokojniej, w bardziej normalnych czasach będziemy ją realizować.
Na chwilę Państwa zabiorę w świat artystyczny, w świat sztuki, w świat dziecięcy.
To był występ dzieci niepełnosprawnych z ośrodka szkolno-wychowawczego w Damnickim Pałacu. I przyznam szczerze, że wzruszający, bo te dzieci potrafią się uspołeczniać w ten sposób i dały naprawdę z siebie wszystko. Jest to ważny etap i zadanie, które realizujemy jako fundacja, chociażby dlatego, że dokonujemy no, takiej integracji środowiska tych dzieci niepełnosprawnych i młodzieży też niepełnosprawnej z osobami bez niepełnosprawności, uświadamiając im potrzebę takiej interakcji.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Chciałbym, abyśmy teraz podnieśli głowy, spojrzeli w waszą lewą stronę. I tutaj zaryzykuję odrobinę, ale być może dacie radę spojrzeć jeszcze do tyłu. To, co przed chwilą zobaczyliście, to próbka umiejętności artystycznych młodych ludzi, którzy wzięli udział w konkursie Polska, moja ojczyzna.
W kategorii przedszkole pierwsze miejsce zajęła Daria Jankowska, Zespół Szkolno-Przedszkolny w Główczycach. Zapraszam. W tym roku postanowiliśmy po raz drugi zorganizować ten konkurs przy udziale Gali Lex Humana, Fundacji Lex Humana. Myślę, że konkurs był bardzo popularny w powiecie słupskim. Wpłynęło bardzo dużo prac, zarówno od najmłodszych uczestników, czyli od uczestników przedszkoli powiatu słupskiego, poprzez uczniów szkoły podstawowej i szkoły ponadpodstawowej. Wyłoniliśmy zwycięzców i bardzo się cieszymy, że dzieci i młodzież są zadowoleni i zainteresowani tematyką naszego kraju.
Ten konkurs w tym roku przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Pierwszy to była zaledwie kilkadziesiąt prac, no teraz mamy ponad dwieście, więc naprawdę ogrom prac, które wpłynęły tutaj z sąsiednich miejscowości. Cieszę się, że tak mocno wykorzystują różne techniki te dzieci plastyczne w swoich tworzywach, ale i potrafią pokazać, czym jest dla nich samych patriotyzm.
Fundacja Lex Humana realizuje taki projekt Akademia Młodego Samorządowca. Wyłoniliśmy cztery grupy młodych działaczy, którzy chcą, chcą realizować swoje, swoje pomysły. Chcielibyśmy wręczyć im taki voucher, trzy tysiące złotych. Może nie będę zdradzał nic więcej, oni sami o tym opowiedzą.
Nasze aspiracje chemiczne skłoniły nas do zainicjowania koła kryminalistycznego o nazwie Cheminalistyka. Odbyły się w szkole zajęcia. Nawiązaliśmy współpracę z Akademią Pomorską w Słupsku, z Komendą Policji Powiatowej w Lęborku, a także z kołem naukowym kryminalistyki i medycyny sądowej Dispecto. Odbyły się wykłady w ciągu trzech dni, na których usłyszeliśmy bardzo wiele ciekawych rzeczy. Udało nam się Założyć koło kryminalistyczne w szkole, jakąś nową rzecz dla dalszych pokoleń, młodszych uczniów. Pomogło nam też te, troszkę się to zintegrować razem w naszej grupie. Mimo że jesteśmy razem od tych czterech lat, to tych parę dni spędzonych razem ciągle non-stop też nam na pewno pomogło w tym połączeniu się jako grupa.
Zajęliśmy się tymi młodymi adeptami, którzy chcieli rozwijać swoje pasje. Stąd te projekty, które wyrosły w postaci chociażby koła kryminalistyki w Lęborku, ale również inne pomysły realizowane przez młodzież, jak chociażby mural patriotyczny na jednej z budynków w Kartuzach. No i wsparcie chociażby środowisk domu dziecka, gdzie też realizowano różne, różnorodne projekty.
Panie i panowie, no to teraz trochę pół żartem, pół serio.
Historia w poezji to nie tylko przestrzeń wojen, chociaż oczywiście też, ale także przestrzeń, wyjątkowa przestrzeń człowieka. A takim wyjątkowym człowiekiem był właśnie Krzysztof Kamil Baczyński, zapomniany przez wiele lat, gdzieś tam spychany na ten margines, jeżeli chodzi o kanon lektur, wybitny poeta, który dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku otrzymał Krzyż Odrodzenia Polski za wybitne osiągnięcia kulturalne. Rozwijamy się w kierunku no, szerzenia tej kultury, więc myślę, że ta fundacja ma właśnie taki cel, aby pokazywać ludziom i też możliwości interakcji z tą kulturą, bo to jest bardzo ważne.
Toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.